Halo, halo! Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w tym filmie odnośnie konkursu z World of Tanks. Miesiąc styczeń dobiegł końca i tak jak zapowiedziałem, będziemy tutaj na koniec miesiąca rozlosowywać nagrody pod warunkiem, że uda nam się wypełnić licznik. Tak jak widzicie, licznik wypełnić się udało. Jestem tutaj nawet zaskoczony, ponieważ w pewnym momencie nie zanosiło się, że ten licznik wypełnimy, ale jednak się udało. Mamy 47 nowych czołgistów na 30, których promocja wymagała, także jestem z was dumny i bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie mojego kanału poprzez zakładanie tego konta. Natomiast pojawił się pewien problem, ponieważ tak jak pamiętacie, ja tutaj prosiłem o to, żeby zamieszczać w komentarzach pod filmem screenshoty, na których widać, że konto zostało założone i widać wasz nick. Natomiast nie przewidziałem jednej rzeczy i tutaj mogę się uderzyć w pierś, naprawdę nie byłem tego świadomy, a mianowicie, że YouTube automatycznie usuwa komentarze z linkami. W związku z czym wszystkie osoby, które taki komentarz zamieściły pod jednym, drugim czy trzecim filmem, no to tych komentarzy po prostu nie ma. To nie jest tak, że one są ukryte i ja jako właściciel kanału mogę je zobaczyć, tylko one po prostu zostały usunięte i ich nie ma. No i w związku z tym jest problem, którego no pierwotnie nie przewidziałem. Ja oczywiście tutaj już zgłosiłem, że promocja dobiega końca. Napisałem do zleceniodawcy. Dostałem już odpowiedź, mianowicie taką, że dostanę prawdopodobnie listę tych wszystkich osób, które konto założyły w najbliższym czasie, bliżej nieokreślonym, ponieważ musicie wiedzieć, że to jest taka grubsza promocja i nie jestem jedyną osobą, która w ramach tej kampanii uczestniczy, także są jeszcze inni tam youtuberzy, streamerzy, którzy to robią. I być może taka lista zostanie mi dostarczona w momencie, kiedy wszyscy tą promocję zakończą, a to może być, nie wiem, dzisiaj, jutro, za tydzień, za miesiąc. Także na ten moment takiej listy nie posiadam. Będę tutaj no, czekał na kolejne odpowiedzi, jakie dostanę. Natomiast no, nie chciałbym tego konkursu tak odkładać w nieskończoność, no bo no, to by było takie trochę głupie i sztywne. W związku z tym wymyśliłem alternatywę, najlepszą, jaką byłem w stanie. Mianowicie prosiłbym wszystkie osoby, które to konto założyły, żeby wysłały mi maila z tym screenshotem. Czyli ten sam screenshot, który tam wrzucaliście w komentarzu na YouTubie, żeby wysłać mi go na maila. Mój mail to jest oczywiście pawloex98@gmail.com i ja będę tutaj sobie zapisywał te wszystkie osoby na listę I losowanie zrobimy w poniedziałek. Także do niedzieli będzie czas, żeby tego maila wysłać. A w poniedziałek rozlosujemy tych dwóch zwycięzców, którzy tam zgarną tą smyczkę, przypinki i naszywki. Ja będę tutaj tą listę aktualizował na bieżąco. Też tutaj w przypiętym komentarzu przypnę plik, gdzie będzie ta lista. Będę ją aktualizował. Tam widzicie, jest ostatnia aktualizacja. Także będzie można sobie sprawdzić, czy wasze <laughs> zgłoszenie zostało poprawnie zarejestrowane. Ja będę na maila odpisywał i będę tą listę starał się aktualizować przynajmniej raz dziennie. I no jakby było coś nie tak, to proszę pisać do mnie maile albo wchodzić na stream na Twitchu i mnie o tym informować. Tak jak widzicie, jest tutaj też zapisana liczba bitew, no bo tak jak ogłosiłem, jedna bitwa to jest jeden los w losowaniu, a jak ktoś zagra 10 bitew, no to ma podwójne szanse. Też są osoby, które wiem, że konto założyły, ponieważ no, na Twitchu mnie o tym informowały, natomiast nie mam screenshotów, to są te osoby pod kreską. Natomiast pozostałe osoby, no bo teoretycznie tych osób jest 47, prosiłbym właśnie o podesłanie screenshota na mojego maila do niedzieli, tak żebym mógł tą listę wypełnić. Natomiast są dwa scenariusze, jak to będzie wyglądało. Pierwszy scenariusz. Jeśli dostanę listę tą oficjalną od zleceniodawcy, tych wszystkich osób, które konto założyły, no to po prostu rozlosuję z tej całej listy, z uwzględnieniem oczywiście tych osób, które wyślą maila, gdzie będzie widać więcej niż 10 bitew, które miały podwójne szanse. Natomiast jest opcja druga, mianowicie, że tej listy nie dostanę, no i wtedy no, sytuacja jest troszkę gorsza, ponieważ no, spodziewam się, że nie wszyscy mi tego maila wyślą i być może komuś przepadnie szansa, no ale wtedy po prostu rozlosuję spośród tych osób, no, które mi maila wyślą. No myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie, no bo tak, to są osoby, które powiedzmy regularnie oglądają kanał i były w stanie tego maila wysłać, a jeśli ktoś tak tylko raz wszedł, stworzył konto i zapomniał, no to wtedy w losowaniu brać udziału nie będzie, no bo maila mi nie wyśle. Także takie są dwa scenariusze, no ja liczę, że tą listę dostanę, ale no nie mam na to wpływu i takie rozwiązanie myślę, że będzie najlepsze. Także jeszcze raz Was przepraszam, widzowie, no mam nauczkę na przyszłość. Jeśli taki konkurs będzie w przyszłości, no to postaram się to zorganizować lepiej, no ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Pierwsze koty za płoty. Także co? Czekam na maile. Dziękuję jeszcze raz, widzowie, za wspieranie kanału i tak liczne tworzenie kont. Naprawdę jestem z Was dumny, jeszcze raz podkreślę. A w tym odcinku to tyle. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że to zrozumiecie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa, pa.